Yo, hej, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, a to jest kolejny odcinek z Forza Horizon pięć, gdzie będziemy tuningować i testować wybrany samochód. I dzisiaj, drodzy widzowie, mam taki samochód, którego nie spodziewałem się, że kiedykolwiek wydropię, a jest to Hot Wheels. I tak szczerze, ten, tego Hot Wheelsa, którego udało mi się wylosować, ma też mój brat w swojej kolekcji Hot Wheelsów, ale w prawdziwym życiu. I ja już was nie będę dłużej trzymać w niepewności. Nie będę was męczył ci- tym silnikiem V osiem, tylko pojedziemy sobie do moich samochodów. E, samochód wylosowałem na loterii na Wheelspinie. Jest on tutaj oto. To jest <laughs> Bone Shaker dwa tysiące jedenaście. E, jestem w ogóle ciekaw, czy ten Hot Wheels posiada jakieś em, tuningi. No wydaje mi się, że powinien posiadać, ale kurde. No jest naprawdę, jest, jest super naprawdę. Co jest? On ma... On ma jeszcze ogień jakby tak na tych... Co jest, się dzieje? Takie detale w środku, ale zarąbisty naprawdę jest... Ym... A nie, tutaj jest sprzęgło, to ja nie wiem, co to jest. Czy to jest po prostu tak, żeby sobie było, żeby sobie dyndało, jak się ten... Odpalmy, posłuchajmy tego silnika. Okej, dobra. No i znowu się pomyliłem. Chcę stąd wyjść. Chyba już nie wyjdę. O. No, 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 wychodź, wychodź, wychodź. Dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze zobaczmy, czy da się otworzyć maskę. O, da się. Zobaczcie. No i tutaj mamy V osiem. Dobra. Wow. Nie wiem, co to się tam stało, ale dobra. Zobaczmy, czy ten samochód ma jakieś ulepszenia i posiadaj, to dużo będzie tego. Dobra, na pewno damy sobie rear wheel drive. Zróbmy z tego samochodu coś śmiesznego. Nie chcę mi silnika wypróbować. Dobra, z-, zostaniemy przy stokowym, jak zawsze w sumie. Wyścigowy kolektor dolotowy. Eee, co my tutaj mamy? No, konie mechaniczne to nam dodaje, to, to na pewno. Już jest klasa S jeden samochodu, ale dwie zaczęliśmy tuning.
Um, to kole... No, robimy to, ten samochód na konie. Eee, resory damy sobie. To są do driftu. Nie, to zostawimy normalne. Klatkę sobie wsadzimy. Ale to teraz wygląda fajnie. Ale, ale to fajnie wygląda z tą klatką. Ja pierdzielę. Dobra, skrzynia biegów. E, jak to się ten... Dobra, tutaj mamy... Myślę, że damy sobie tą dziewięciobiegową. E, wyścigowy, rajdowy, driftowy, terenowy. Damy sobie wyścigowy oczywiście. Fele zmienimy. Patrzmy na to, jak ona się poszerzy. Wow, ile, ile tego tu jest, nie? Ty, ale nie jest to jakieś takie... Nie, dobra, jest. <laughs> Jest to szerokie. Jeszcze tak, dobra. To raczej dużo nam nie da, tylko do sterowności trochę, ale to ładnie wygląda, więc w sumie akurat do tego samochodu myślę, że możemy wziąć. Um, wyścigowe. A, no chyba wyścigowe. Dobra, zostaniemy przy takich ulepszeniach. I jeszcze co my tu możemy dać? Możemy, okej, taki e, dyfuzor jakby chyba dać i <laughs> o, ale to fajnie wygląda. Taka jakby lotka, ale na, na spoilerze, coś takiego. Zainstaluj konfigurację. siedemdziesiąt tysięcy, więc jednak to był spory tuning, jak na takiego Hot Wheelsa. Szczerze, powiem wam, naprawdę, wydawało mi się, że tutaj nic praktycznie nie będzie do tuningu. I zobaczmy, czy ktoś dał jakieś winele na to. Znaczy winele, przepraszam, no livery. Uuu. Ten siedzi, albo ten. Albo to. Ty nie no, wszyscy tutaj ładnie tak przerabiają. A przez to, że wszyscy ładnie przerabiają, to zostaniemy przy tym, przy jakim jesteśmy, bo nie chcę po prostu, nie chcę się zdecydować. A już widzę, że to auto będzie miało problemy, jeżeli chodzi o e, prędkość maksymalną. Ale to się bardzo dobrze drogi trzyma. Jak praktycznie ja chcę skręcać, to... Nie, dobra. Przez chwilę to się dobrze drogi trzymało. Szura trochę po nami. Dobra. Musimy iść w nasze ulubione miejsce, czyli <laughs> miejsce autostrady, gdzie testujemy maksymalnie, maksymalną prędkość samochodu. Ja wiem, że to dobrych wyników nie zrobi, dlatego ja już sobie geometrię dam trochę na ujemną, lubię, lubię ujemne. I przełożenie damy bardziej na prędkość oczywiście. Pierwszy bieg niech jedzie tak do stu pięćdziesięciu.
No. To, on, to auto na pewno nie, nie będzie grzeszyć prędkością, jak tutaj jest trzysta czterdzieści sześć, to na pewno. Bo trzysta czterdzieści sześć to już, yy, jak to jest tam pokazane, to to znaczy, że to auto do tylu nie dojedzie raczej. Tak mi się wydaje. A, myślałem, że na pierwszym biegu dojedzie do stu pięćdziesięciu, ale widzę, że nie. Dobra, tutaj, tutaj się zatrzymiemy. O, to się błyszczy. No, typie. Kurna. O! No to jest, to jest jednak sprzęgło. E, czekaj, tak? Sprzęgło? Nie. Tak, chyba, nie wiem, do zmiany biegów, ale ja pierdzielę. <laughs> Ale porąbana sytuacja. Jak to auto pojedzie... Jest! A! Ty się <laughs> sięga tam ręką. Co jest grane? Ja będę musiał spojrzeć jeszcze na Hot Wheelsa mojego brata i zobaczyć, czy on też takie coś ma. Ale wydaje mi się, że on czegoś takiego nie ma, bo mój brat ma Hot Wheelsa z dachem zamkniętym, a tutaj jest takie jakby trochę cabrio. Eee. <laughs> No i to auto jedzie tak około trzysta, myślę, że trzysta dwadzieścia pojedzie w maksymalnej prędkości tam na e, tym takim zakręcie w dół. Tu już trochę zwalnia. I teraz będzie ten super spadek, gdzie wydaje mi się z trzysta dwadzieścia pojedzie. Ale może nie pojechać tyle też. Dobra, pojechało. trzysta dwadzieścia dwa. trzysta dwadzieścia dwa to jest maksymalna prędkość. Podejrzewam, że dosłownie ułamek sekundy później byłoby trzysta dwadzieścia trzy, ale do tego nigdy nie doszło. To jest jakby prędkość maksymalna tego pojazdu, który wygląda... Nie no, powiedzmy szczerze, jeżeli takie coś by jechało w waszym kierunku, powiedzmy tam, nie wiem, na autostradzie, je, jedziecie sobie jakieś sto trzydzieści na godzinę i nagle za, za wami miga wam, <laughs> miga wam światłami takie coś i was wyprzedza w ułamku sekundy. Co byście zrobili? A... W ogóle porównanie tych opon przednich do tylnych opon to też jest, ja pierdzielę, jak to wygląda. Przecież te opony tylnie to są jakieś To jest jakieś e, te... Znaczy opony przednie to jest jakaś jedna trzecia opony tylnej, tak to wygląda. Szczególnie z tego kąta, o tutaj to idealnie wygląda. Dobra. Ogólnie, drodzy widzowie, jesteśmy już po testach, więc standardowo możecie zostawić łapkę w górę i subika na kanale, bo ja już się z wami żegnam. Aczkolwiek to nie koniec, jak zwykle. Ja wam jeszcze zostawiam jazdę do tunelu, gdzie ja będę siedzieć cicho, a będę jechać samochodem. Także, no, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Miłego oglądania jeszcze tutaj. Trzymajcie się, cześć. Przepraszam, tego się nie dało skomentować. Po prostu porażka. Po prostu porażka.